Zaczyna się lato, a z latem wakacje i czasu wolnego jest tyle. Znów pojawia się problem i w mózgu wibracje, jak spędzić najlepiej te chwile.
Efekty dźwiękowe, człowieku.
Zajebać suce kopa, przypierdolić w nosa, potem lota, załadować kwasa gdzieś w domku na wczasach.
C G I clown Za nami, za nami.
Welcome, witam, zapraszam na zabawę, procent alkoholowy, przeplatany Maybachem.
Leży kierowca,
To nowy Phineas i Ferb, tylko porobiony.
Przejechałem większą ilością itemów.
Laboratorium Dextera, temat już gotowy. To nie Cartoon Network, typie to podziemie. Najlepsze bajki, jak wlatuje Superman, ej.
Kurwa, Azra, dobra, sorry, żartowałem.
Syka siada chłopie, apteka to Oli, tylko szrot, co dobrze kopie.
Napierdalają do mnie.
Lokomotywa dymu,
Jeszcze nie chcę mieć przejebany jak ruskim czołgu.
Widzę, że chcę więcej, to pendolino zrobię. Jestem fanem tej zabawy, fanem jeden.
Gdzie?
Jedyne jazdy, jakie łapię, to jazdy po więcej. N C P C, w której ręce chowam M K.
Jasy i randomy, ja pierdolę, boty, boty.
Botanik biznesmen.
Żółty.
Botanik biznesmen. N C P C, w której ręce chowam M K.
Drugi śpi, jeden za jeden się wyjebałem.
Zajebać suce kopa, przypierdolić w nosa, potem lota. Załadować pasa gdzieś w domku na wczasach.
Jest trzeci.
Mata oczy ma, jakby zobaczyła diabła. Suko, chcesz mnie brać, możesz obczaić Instagram. Nie podskakuj do mnie, bo przytulisz się piachem. Codziennie nowy przekręt u ziomka na kwadracie.
Ej, gdzie jest Pepe?
Pepe w drodze po pakiet, pojechał do Buforda, zbaldzi ten kruszy kamień.
Dwóch leży.
Chciałaś, suko, to masz, zdradziłaś moje serce, ja zdradzę twe oblicze.
Leży.
Jak zarabiasz na życie, trzeba płacić podatki.
Leży, kurwa, leży, ja pierdolę, co ja dam?
Jak ty jednym strzałem zabiłeś?
Ciebie to problem,
Jednym strzałem dwóch, ja pierdolę.
Promocję.
Ładnie, kurwa, jednym strzałem, co?
A z latem wakacje, nie trafię do Monaru, bo lat mam osiemnaście.
Ja leżę, kurwa,
Zobacz, jak robię progres, zajebać suce kopa, przypierdolić w nosa, potem lota.
Leży dwóch.